Hejka kochani, jestem Lila i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Zanim przejdziemy do właściwego filmu, chciałam porozmawiać z Wami o kilku rzeczach, bo trochę się tutaj pozmieniało, że tak powiem. Po pierwsze, jak widzicie, zmieniłam włosy, nie urosły mi tak szybko. Zdecydowałam się swoje włosy przedłużyć, ale o tym więcej będzie we vlogu, więc czekajcie na niego, chyba że już jest, to Wam podlinkuję na dole. W końcu zmieniłam aparat, przerzuciłam się na profesjonalną lustrzankę. Mój portfel bardzo zapłakał, ale jest nowy aparat i mam nadzieję, że ta jakość będzie o wiele lepsza, że jest o wiele lepsza. A jeszcze nie do końca wszystko tutaj ogarniam, bo wiecie, całe ustawienie mi się pozmieniało, dużo rzeczy, po prostu musiałam się nauczyć wielu, wielu rzeczy. Trochę to studio wygląda inaczej, dlatego też widzicie, że z tyłu mam trochę inne tło. Potrzebowałam jakiejś zmiany, więc oto jestem odmieniona <laughs> i zapraszam na obejrzenie tego filmu. Jest to film o ulubieńcach i na końcu mam dla Was ekstra rozdanie. Z racji tego, że tak dużo się tutaj u mnie zmieniło, chciałam Was też nagrodzić, mam super rozdania. A teraz już zaczynamy, zapraszam na moich ulubieńców. Trochę tych kosmetyków testowałam ostatnimi czasy, trochę, bardzo dużo, więc przejdziemy może od razu do tego, ale zacznijmy od pielęgnacji, tak jak zawsze. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, mogliście zauważyć, że bardzo często mam na sobie tę maseczkę. To jest maseczka Kiehl'sa i ona jest, słuchajcie, z awokado. Jak to nałożycie na twarz, to wyglądacie dosłownie jak Shrek. Jesteście całe zielone. To ma nawet konsystencję takiego awokado. Jeszcze mnie nie podkusiło, żeby spróbować. Nie, awokado nawet nie pachnie normalnie, więc po co ja to wącham? Ja kocham awokado jeść i od jakiegoś czasu kocham też nakładać na twarz. To jest, słuchajcie, niesamowicie nawilżająca maseczka i zauważyłam, że kiedy mam po prostu czas i nakładam ją rzeczywiście rano i później nakładam sobie makijaż, to ten makijaż zawsze wygląda dobrze. Chodzi mi tutaj o makijaż twarzy, przez to, że ta buzia jest właśnie taka fajna, napięta i nawilżona, także bardzo, bardzo Wam polecam. I jeżeli chodzi o jeszcze jedną rzecz pielęgnacyjną, to znowu jest Kiehl's. Ja, słuchajcie, to nie jest żaden filmik sponsorowany, ale naprawdę zakochałam się w produktach do pielęgnacji Kiehl'sa. Słuchajcie, to jest w takim małym formacie olejek do mycia twarzy. Ja odkąd nie przedłużam już rzęs, bo od jakiegoś czasu stwierdziłam, że już tego nie robię i może jak będę leciała gdzieś na wakacje, to to jest wtedy bardzo fajna opcja, ale na co dzień już nie chcę, bo to mnie denerwowało strasznie.
I bolało, i swędziało. Więc używam sobie olejków do zmywania makijażu, kiedy mam jakiś cięższy makijaż, albo nawet niekoniecznie. To zauważyłam, że moja skóra po zmywaniu makijażu olejkami jest tak samo o wiele bardziej nawilżona i taka fajna, napięta, gładziutka. Także naprawdę polecam, spróbujcie, nie musicie koniecznie używać tego. Bardzo dużo osób też używa olejka kokosowego. Ja akurat nie przepadam za tym zapachem, więc olej kokosowy sobie odpuszczam i używam takiego. Zanim przejdę jeszcze do kolorówki, mam nowe perfumy, którymi chciałam się z Wami podzielić. To jest Yves Saint Laurent i znowu, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, wiecie, że dostałam zaproszenie od Yves Saint Laurent na ich event przy okazji właśnie wypuszczania tego nowego zapachu. Po pierwsze, no ta buteleczka jest tak przepiękna, w ogóle Dua Lipa jest twarzą tych perfum. Szczerze Wam powiem, że perfumy Yves Saint Laurent to są jedyne mocniejsze, takie bardziej intensywne perfumy, które ja jestem w stanie zjeść, które ja jestem w stanie znieść. Absolutnie nie boli mnie przy nich głowa, a zauważyłam, że bardzo często mam ten problem z Yves Saint Laurent. Nigdy nie miałam tego problemu, a na przykład przy Diorze bardzo mnie boli głowa. Więc jeżeli lubicie takie cięższe zapachy na wieczór, ale też macie taki problem jak ja, to ja Wam polecam zainteresować się marką Yves Saint Laurent. I ja jestem bardzo zła w opisywaniu zapachów, nie mam pojęcia, jak mam Wam go opisać. Powiem tylko, że jest przepiękny, taki kobiecy, mocny. Więc kiedy będziecie w jakiejś Sephorze albo Douglasie, to powąchajcie i na pewno też Wam się spodoba. A teraz przejdziemy do kolorówki. Zacznę po kolei, czyli od bazy pod makijaż. Ostatnio Fenty Beauty wypuściło kilka nowych produktów, które miałam okazję przetestować i słuchajcie, wszystkie rewelacyjnie mi się sprawdziły. I tutaj właśnie mam tę bazę. Nie używałam niestety pierwszej wersji bazy, ona chyba była matująca z tego co wiem, ale ja o wiele bardziej lubię takie nawilżone, rozświetlone wykończenie. Zresztą jak możecie zauważyć, ja nie za bardzo lubię mat i taką maskę na twarzy. Także ta baza jest ekstra nawilżająca. To jest taki jakby delikatny kremik, naprawdę fajnie podnosi tą buzię i sprawdza mi się dobrze pod każdym, każdym podkładem. Nawet czasami, kiedy nie noszę podkładu, po prostu nakładam ją na twarz, bo mam wrażenie, że ona... Ciężko mi nawet powiedzieć, co robi, ale robi coś takiego, że ta skóra jakby odżywa, inaczej wygląda. I jeżeli mowa o Fenty Beauty, no to muszę pokazać tutaj także nowy podkład. Z tego co wiem, on się chyba nie sprawdził bardzo dużej ilości osób.
Chociaż i tak chyba ten się sprawdził lepiej niż ten poprzedni, ale ten poprzedni był moją miłością, ja go uwielbiałam. Powiem tylko, że ja mam cerę tłustą. Super mi się sprawdził, on był trochę bardziej matowy, ale nie do końca. Ten jest o wiele bardziej nawilżający, więc od razu wiedziałam, że skoro kocham tamten, to ten też mi się sprawdzi. I nie zawiodłam się, ja mam numerek 180. Jest bardzo delikatny, dosłownie nie czujemy go na twarzy, ale jednak to wykończenie trochę kryjące jest, także ja jestem zdecydowanie zadowolona. Jestem też wielką fanką tego opakowania. Będzie zdecydowanie dobre na podróże, naprawdę bardzo go lubię. I tak samo miałam, uwaga, z tym korektorem. To jest ogromny korektor Makeup Obsession. Mam numerek 08 i w tym momencie, kiedy jestem trochę opalona, on jest wspaniały. Dobrze kryje, jest go bardzo dużo. Ma ogromny, o tutaj Wam pokażę, ma ogromny aplikator, więc jesteśmy w stanie zrobić raz, dwa i już. On dosyć szybko zasycha, więc musimy od razu, wiecie, szybko pracować beauty blenderem, ale wiecie, jeżeli będziecie miały okazję, to zaczajcie się na niego. Tak samo miałam okazję wypróbować po raz pierwszy kosmetyki marki Ingrid. I tutaj mamy Strobing Glow, to jest taki set rozświetlaczy. Mamy tutaj trzy rozświetlacze, jeden taki biały, trochę ciemniejszy i najciemniejszy. Ja używam wszystkich trzech po kolei, zaczynam od jaśniejszego i przechodzę do najciemniejszego i wiecie, najjaśniejszy na górze i później ciemniejszy coraz niżej i tego używam trochę jak takiego różu i tak delikatnie, wiecie, zamiatam właściwie największy obszar, bo tym najjaśniejszym to jest tylko tak tutaj. Nie spodziewałam się tak dobrej jakości po marce Ingrid. Marka Ingrid jest bardzo tanią, przystępną cenowo marką. Możecie ją bardzo łatwo znaleźć. To jest nasza polska marka, o czym też warto wspomnieć. Słuchajcie, coraz więcej firm robi super kosmetyki. Jestem strasznie z tego zadowolona. Tak samo miałam ostatnio okazję sięgnąć po kosmetyki marki Pupa. Proszę bardzo, on przepięknie wygląda. Jak ja zobaczyłam go na press dayu marki, to wiedziałam, że no zakocham się w nim i tak rzeczywiście jest. On jest teraz na moich policzkach i jak widzicie, on daje taki przepiękny, rozświetlony, różowy efekt. O, tutaj możecie też zauważyć. To jest taki dosyć neutralny róż, który będzie, myślę, że pasował do każdego. Ja kocham róże, więc ja nawalam tego bardzo dużą ilość, ale jeżeli po prostu lubicie tak tylko pociągnąć, to też ten róż Wam się sprawdzi. Jak widzicie po moich oczach, lubię czasem trochę zaszaleć. Ostatnio właśnie ciepła pogoda tak na mnie zadziałała, teraz już niestety takiej nie mamy.
Ale to kombinowanie z makijażem dalej mi zostało. To jest paleta Huda Beauty Neon. I to jest ta wersja pomarańczowa. Jak ją zobaczyłam, to ona po prostu krzyknęła moje imię, bo każdy kolor jest tutaj przeze mnie używany. Każdy kocham największą miłością. I jeżeli szukacie dobrej palety do stworzenia kolorowych makijaży, albo po prostu do jakichś takich akcentów kolorystycznych, nie wiem, w zewnętrznym, wewnętrznym kąciku, to sięgnijcie po jedną z tych palet. Wiem, że jest chyba jeszcze różowa i zielona, o ile dobrze pamiętam. Ja też bardzo często używam tej palety, kiedy po prostu robię najzwyklejszy makijaż, czyli tuszuję rzęsy albo robię tylko czarną kreskę i któryś z tych kolorów w wewnętrznym kąciku. No i mam cały makijaż właściwie załatwiony. I na sam koniec jeszcze jedna super rzecz, czyli maskara Big Volume Eveline, nie, Big Volume Bang Eveline. To jest maskara, która niesamowicie wydłuża, rozdziela, pogrubia moje rzęsy. Ona robi wszystko. Ja kiedyś myślałam, że kocham tę maskarę Maybelline Lash Sensational. Jeżeli ją kochacie, to ta jest jeszcze lepsza. Przysięgam Wam na swoje życie, że ona po prostu jest jeszcze lepsza, jeszcze bardziej wydłuża te rzęsy. I właściwie nie wiem, co więcej mam o niej powiedzieć, bo jestem tak bardzo z niej zadowolona. Nie sądziłam, że tak bardzo mi się ta maskara spodoba, ale nałożyłam pierwszą warstwę i było wow. Naprawdę było wow. I ja lubię, kiedy moje rzęsy są bardzo widoczne, bo szczerze powiedziawszy, ja najczęściej stawiam na naprawdę neutralny, naturalny makijaż. W takim makijażu nie wychodzę z domu, to jest makijaż na Instagrama, do nagrywania, a kiedy gdzieś wychodzę, to jest naprawdę bardziej minimalistycznie, jedynie właśnie dodam jakiś kolor na powiekę, ale takiego full make-upu to nie robię. I właśnie dlatego bardzo zależy mi na tym, żeby te rzęsy wyglądały rewelacyjnie. No i z tą maskarą wyglądają. A teraz przejdźmy już do rozdania. Oto paczka, którą możecie wygrać. Mam nadzieję, że te kosmetyki Wam się przydadzą i oto co trzeba zrobić. Trzeba oczywiście subskrybować mój kanał, trzeba oczywiście obserwować mnie na Instagramie, trzeba być aktywnym na moim Instagramie, będę to sprawdzała. I tutaj w komentarzu pod tym filmem napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony kosmetyk. Dodajcie swoją nazwę Instagrama, żebym mogła Was później znaleźć. I to wszystko. I z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i widzimy się już niedługo w kolejnym. Pa, pa!